Mamy noc, jest księżyc i nigdy nie odbieraj telefonu w nocy! Od brainrota krzesła, autobusu chodzącego oraz od jelenia w lesie. Tych postaci się nie powinno odbierać telefonem o 3:00 w nocy, a mamy pierwszą. I czas będzie leciał do trzeciej. Już leci, mamy pierwszą 06. Gdy tu wybije 3:00 w nocy, to te postacie będą dzwoniły. Pytanie, czy odebrać albo może nie? Oglądajcie samego końca, może się przygotujmy na to, Niko, Majki!
No
Tak jest,
<laughs>
musimy!
musimy.
Oni są w szoku, oni są w szoku.
Ale jak te potwory naprawdę, te brainroty przyjdą, ja się takich boję.
Właśnie.
No.
Dlatego, że oni pierwszy raz będziecie na takich telefonach, więc moi przyjaciele pierwszy raz zobaczą, jak to telefony zadzwonią i będą do was gadały. <laughs> Aż spadł na dół.
O nie, Niko!
No dobra, okej, no to w takim razie przygotujmy się, mamy też 3 telefony, a nawet 4, patrzcie, tu jest jeden telefon, drugi telefon, trzeci telefon i czwarty telefon.
A czas leci. O.
<laughs> Po co nam tyle telefonów w ogóle?
A
<laughs>
Nie mam pojęcia.
który będziemy wiedzieli, z którego dzwoni?
Ja nie wiadomo. Dobra, zobaczymy. Okej, weźmy, przygotujmy w takim razie tutaj w skrzynkach mamy przygotowane różne rzeczy. Na przykład dla Brainrota krzesła, on się nazywa Brainrot Hair, a to jest Brainrot Bus, a to jeleń. No chyba je znacie. A teraz w takim razie weźmy może te krzesła. Skoro Brainrot krzesła lubi krzesła, to może te krzesła on polubi, które my mu postawimy. O, tutaj jedno, tutaj drugie, tu trzecie. Może on wybierze jakieś, <laughs> nawet takie, patrz, krzesło fajne. I może weźmie i da nam spokój w nocy.
O, to jest bardzo dobry pomysł. Może położę mu takie bardziej kolorowe, może lubi różowy?
Tak, tak, dajmy mu kilka, żeby wybrał różne krzesła.
Wow.
Dajmy mu na przykład krzesło fryzjerskie, krzesło gamingowe.
O, ja bym chciał jakąś fryzurkę. O, dajcie
Tak.
Ale ty nie masz włosów, Niko!
mi.
Szpitalne damy, wszystko damy, nawet takie królewskie.
A.
Ej, ciekawe, czy on wybierze jakieś sobie krzesło, nawet takie. <laughs> Z drabinką, patrzcie.
O!
<laughs> Dla ciebie. Niko, ty się tu nie mieścisz.
Za ciasno jest! A!
Niko, z tym twoim wielkim tyłkiem to ty się nie zmieścisz.
Hej.
Bo to jest dla dzidziusia, Niko!
To nie dla nas. Dobra, tutaj to damy. Okej, ma różne krzesła. Bo to jest, patrzcie, brainrot krzesła, jaką ma twarz, jakie ma oczy. On jest krzesłem, który normalnie chodzi człowiek krzesło, a to jest człowiek bus i nawet jeleń tutaj, nie? Więc zobaczymy. Patrzmy godzinę.
Ten jeleń jest najstraszniejszy z nich wszystkich.
2:18, ej, zaraz, zaraz, zaraz trzecia, zaraz trzecia, zaraz trzecia! Wybije
O nie, czemu to tak
A!
3:00, ej, szybko, pospieszmy się, pospieszmy, czas przyspieszył, myślałem, że będzie wolniej.
szybko idzie? O.
Dobra, weźmy jeszcze jakieś rzeczy, pułapki, pułapki, macie jakieś pułapki?
Tak, chyba tam są
Tak, wszystko jest, wszystko
Tu była skrzynka.
przygotowane.
jest.
Tutaj jest, okej, bierzemy, bierzemy, musimy te pułapki, zasadzki zrobić, żeby nam te postacie nic nie zrobiły. Weźmy, dajmy chociaż tutaj, zabezpieczmy teren, może tu z przodu, bo tutaj mamy wejście do Smilandii.
Tak jest.
Weźmy to, zabezpieczmy, że tutaj nie wolno. O, nie ma wstępu do Smilandii, żeby te postacie tutaj nie przyszły i nam czegoś nie nabroiły.
Tak, ja tu jeszcze zrobię wodę, tamę wodną.
Ja też, a ja tutaj lawę.
Tak, i my zrobimy tutaj jeszcze takie kolce. Możesz, Majki, podłączyć te kolce, dobra, patrzcie, zrobimy tutaj wszyscy, o, elegancko, ładnie.
Tutaj damy jeszcze tu takie trapy, żeby oni tu wstępu nie mają do Smilandii. Zobaczcie, do naszych domków. Tutaj piękna Smilandia jest, wszystkie nasze skiny. O, Majki wylewa wodę, ładnie, dobra. Tutaj dam kolce takie, patrzcie, ja dam kolce takie. O, nie ma tutaj, czekaj, ten dywan rozwalę.
Bardzo dobrze, nie ma wejścia!
Nie ma wejścia dla nich, zaraz zobaczymy czas, uwaga, która to będzie godzina, bo już pewnie się zbliża. No, a tutaj postawię?
Ja rozstawię jeszcze miny, miny. Pyk.
Okej, jest do raminy. Uważaj, Niko! Żeby
Aj.
Co?
to nie waliło, tu wystarczy 4. 4, 2 po prawej jeszcze tutaj wystarczy, więcej nie.
Dobra, dobra.
Ej, mamy 5 minut, zostało nam tylko 5 minut, szybko.
Więcej nie. Co? 5 minut? Ej, zaraz, zaraz, co? 6 minut, druga 54. Dobra, zaraz będziemy mieć trzecią. I ktoś z nich zadzwoni. Tylko pytanie, kto będzie pierwszy? Kto zadzwoni? Dobra, no to w takim razie, czekaj, jeszcze postawmy tu. Uważajcie na te miny. Ty zrobię za duże miny, Niko.
Jak dlaczego?
Uważaj. Uważaj, nie, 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 nie wchodź. To walnie.
Ale ma czerwony guzik, może nacisnę.
<laughs> Nie, nie.
Nie, nie naciskaj tego, Niko! O, to właśnie o to chodzi.
Nie, Niko, zostaw, serio.
Nie robić? No dobra, dobra.
Nie, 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 weź, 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 bo to jeszcze walnie, dobra. Okej, dajmy, zobaczmy, która godzina jest, patrzymy, która jest. I Niko, która?
Trzecia, trzecia!
Trzecia! Dobra, ej, róbmy wyjście na łapeczkę w górę. Uwaga, ścigamy się, klikajcie widzowie łapeczkę, telefon już dzwoni, słyszę dzwonienie telefonu. Dobra, my tam podbiegniemy, a wy klikajcie łapeczki wszyscy teraz. Zostawiajcie łapeczki, kto może i biegniemy do telefonów, dawajcie!
Będę pierwszy!
Wyścig, wyścig, dawajcie!
Biegnę, biegnę!
Jestem pierwszy, pierwszy, dobra.
Będę szybszy niż widzowie!
Okej, dzwoni z tej strony, to ten brainrot dzwoni, bo dźwięk wychodzi stąd. To Brainrot Hair, to czyli on, to krzesło dzwoni teraz do nas.
O, o.
Czyli podchodzimy, odbieramy i tu rozmawiamy przez telefon.
Nie, SmilesLow, może lepiej tego nie odbieraj, tego telefonu, wiesz?
Musimy odebrać. Jest 3:00, patrzcie, mamy.
A.
No to w nocy odbieramy. Uwaga, uwaga, telefon dzwoni i klikamy. Pyk! Odbierz. Halo?
Jestem krzesłem.
Ej, co jest? Słyszeliście to? Ej, Niko, gdzie jest Niko?
Wow, on gada.
Niko, chodź tu, Niko,
On
No
tutaj, ty tam.
normalnie mówi.
poszedłem źle.
Te krzesło jest takie straszne, ma taki straszny głos.
Dobra, dobra, ej, słyszę, chodź, chodź bliżej, chodźcie bliżej. Słuchajcie, on normalnie gada. Dzień dobry, kto dzwoni?
Jestem strasznym krzesłem, zjem cię.
Ej, co jest, co?
O, co? On chce cię zjeść?
Ej, co on powiedział?
O nie, o nie, o nie.
Że zjecie? Nie, nie, zaraz, zaraz.
Tak.
Możesz powtórzyć, bo nie zrozumiałem.
Jestem krzesłem i cię zjem.
Zje nas? Krzesło nas zje?
O nie, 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 nie.
SmilesLow, ja się trochę boję.
Ale wiesz co, krzesło, krzesło, słuchaj, my mamy dla ciebie inne krzesło, takie fajne, przygotowane. Proszę, nie jedz nas, dobrze? Halo?
Jeżeli to są dobre krzesła, to was nie zjem.
Co? Dobra, przygotujemy, dobra, dobra, ja już się rozłączam, rozłączam się, rozłączam się.
Jeżeli to nie są dobre, o nie.
Pyk, dobra, rozłączyłem się. Okej, to krzesło mówiło, że chyba przyjdzie nas zje, ale jeszcze może jak damy jemu inne krzesła, to może nas zostawi. Mamy tu przygotowane różne krzesła.
Tak, może mu się spodobać.
Może jakieś mu się spodoba i nie wiem, No weźmie sobie jakieś krzesło, no mamy różne, nie? Fryzjerskie, jakieś tu szpitalne, gamingowe, fotelowe, królewskie, no od koloru.
On jest zielony, to może zielone mu się spodoba.
Może, nie wiadomo. Dobra, są różne, są różne. On zaraz tu powiedział, że przyjdzie. A wy, widzowie, możecie szybko przyjść na mój sklep. Pokój fana SmileSlow. Możecie mieć wszystkie rzeczy w swoim pokoju, jakie chcecie. Mamy też koc, poduszki i koszulki właśnie. Taka minka uśmiechnięta, jak mam na postaci, jest też na moim sklepie. I nowy latający dysk. I jeszcze nie wszystko. Uwaga, przewijam tutaj na dół, na dół, na dół, na dół. Patrzcie, breloki! Breloki nowe ściby, SmileSlow Team i Patty, ale chciałem wam pokazać nowe. Nowe breloki najnowsze to są Majki i Niko!
Ej, to my, to my!
Ej, to my, to my!
Tak, tak, Majki, jesteś tutaj po prawej bardziej.
A, weź, zamień się.
<laughs> Tak, tak, to jesteście wy, zobaczcie.
O.
Ich bryloki są tutaj i możecie mieć i powiesić sobie zawleczką dokąd chcecie do plecaka. Ten brelok i Niko są takie zielone jak moja koszulka, zobaczcie, też mam koszulkę Smilandię i wy też możecie mieć naszą całą ekipę na klasie Smilandia. Wpadajcie, link w opisie smileslow.pl, te wszystkie rzeczy czekają na was, na ciebie, na ciebie. <laughs> Nie, Niko?
Tak jest!
<laughs> Niko kiwa, tak, tak, jest, jest, jest. I nawet mamy też bidon, do którego możecie sobie nalać wodę, tylko Niko, przecież zasłaniasz.
Ej, przesuń się!
A, przepraszam.
No dobra, odsłonił. Patrzcie, nowość, nowa rzecz, takiej jeszcze nigdy nie było. Ona jest pierwszy raz, bidona nie mieliśmy, więc wpadajcie, możecie sobie nalać wodę i pić z bidona SmileSlow Team. Dobra, a teraz, czekaj, weźmy, zobaczmy, czy on idzie już! Idzie! Idzie!
Idę do was.
O nie, on tu przyszedł.
Patrz, idzie normalnie. Ej, i słyszę, jak normalnie krzesło daje dźwięki. Widzicie, jak ta normalnie tak jak szoruje po podłodze. A ciekawe, czy przejdzie te przez te pułapki.
O, on chyba utknął tam. O.
Dobra, próbuję, ale nie wchodź do nas, nie wchodź do nas, słyszysz? Damy ci to sami, to damy ci.
Idź sobie, albo weź te krzesło.
Tak.
Czekaj, przychodzi to.
O, ono przechodzi. O.
Przychodzi, przychodzi, patrz, patrz, jak to robi. Wow, let's
Wow.
Ej, jaki on jest sprytny, jaki, zobacz.
go, normalnie przychodzi. Ej, co jest? On to przeszedł wszystkie pułapki, jak to krzesło przeszło?
Źle je zbudowaliśmy.
Ja wpadł do lawy, ha, pali się, pali się, pali się.
Ale ono jest odporne
<laughs>
<laughs>
O nie.
na ogień, bo to krzesło przecież. Ono nie czuje tego.
O nie, ugasił się, ej, mądre krzesło, poszło się ugasić.
Ugasić.
Ona myśli, normalnie myśli.
A może walnę je z łopaty?
O, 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 o. Nie, może jego nie dotykajmy, lepiej, ono jest takie straszne.
Czekaj, ja wezmę sobie na wszelki wypadek broń. Wezmę sobie w skrzynce, tutaj mamy broń. Wezmę sobie na wszelki wypadek, jakby zaatakowało nas, to też będziemy nawalać z broni, nie? Tutaj bierzemy jedną broń, tu wezmę jeszcze sobie tą drugą,
O, to dobry pomysł.
Ja też wezmę.
dobra, mam. Okej, dobra, dobra, dobra. Patrzcie, wybiera krzesło chodzące, normalnie ma oczy, twarz, minę, usta, widzicie? To krzesło normalnie żyje i jeszcze ma ręce przyklejone.
I ono niszczy te krzesła, bo mu się nie podobają te brzydkie.
I stopy ma! Jo, jak to krzesło wygląda. I zabiera inne krzesła.
Te wszystkie krzesła są brzydkie.
Ej, co rozwala? Ej, te krzesła rozwala! Czemu on rozwala? Co jest?
Ja jestem najładniejszym krzesłem.
O nie, najładniejsze to tylko ty jesteś, a może to zielone? Może to zielone będzie dobre.
O, zobacz, jakie ładne.
I zobacz.
Zielone?
<gasps> Źle!
Nie.
To jakie?
Ten zielony jest fajny.
Ej,
Co?
ej, zaraz, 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 zaraz! Niko on ciebie wybrał! O nie, uciekaj!
Ej, no nie ja, nie ja, nie ja, nie ja!
<laughs> O nie!
Mój
Krzesło wybrało Niko! O, o.
Ja nie chcę!
Smileslow, myślę, że musimy mu pomóc.
No to krzesło polubiło Niko i chce usiąść na Niko. O, ma problem.
Hihihi,
Dobra.
Ja nie jestem
uciekaj!
Stój tu, no i
wygodny!
Pomóżmy mu, pomóżmy mu!
usiąść na sobie.
A masz! Zostaw naszego przyjaciela! A masz!
Weźcie go ode mnie!
Nie strzelaj we mnie!
A masz! Zbroi nawalamy w niego! Ała, nie we mnie tylko! A masz, z elektryczności!
Aj!
Dostaję, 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 nawalamy w niego, nawalamy!
Dajcie zielonego.
Zostaw naszego przyjaciela, ty krześle! A masz, a masz, a masz, a masz!
A masz, a masz! Masz z łopaty! A masz, a masz!
Ja musimy go przegonić! Rakieta leci! Puu! A masz, poważnie!
A!
Wynocha stąd! A masz! Puu! Dostał! Jest, ucieka, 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 ucieka!
O, ucieka, ucieka!
Ścigamy go! Ścigamy go! Dawajcie, dawajcie, dawajcie!
Dawajcie za nim!
Za nim, za nim, za nim, za nim, za nim!
Szybko!
Nie, ucieka! Aj, uciekł!
Ale ono jest szybkie!
Uciekł!
O nie, dobra, uciekł gdzieś, poszedł tam. Dobra, uciekł na szczęście.
Wystraszyliśmy je. Uff.
Wow, ej, normalnie to krzesło chciało na tobie usiąść, Niko.
Wiem, dzięki chłopaki, że mnie uratowaliście. Prawie u mnie usiadł!
To było śmieszne. <laughs>
Normalnie tak, to krzesło chciało usiąść, on polubił ciebie, bo ty masz taki zielony kolor jak on.
O, ja cię kręcę, ale było blisko.
No i to bardzo dobra, lepiej uważajmy. Dzwoni teraz drugi telefon, słyszę, drugi telefon dzwoni.
O nie, kto tym razem?
Teraz pytanie, kto dzwoni? Czy ten autobus, czy może jeleń z lasu 99 nocy? To jest taki popularny teraz jeleń. On chodzi, normalnie jest też w Robloxie, w Minecrafcie, on wszędzie chodzi. Ej, jak wbijecie pod tym filmem 10 tysięcy łapeczek, to wejdę do lasu i będę go szukał w prawdziwym życiu może, co wy na to?
O nie, ja się na to nie piszę, ja się na to nie piszę, ja się tego boję.
No.
O.
Może, ej, dobra, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę teraz, to jak 10 tysięcy łapeczek będę, to normalnie wejdę do lasu i spróbuję znaleźć tego jelenia. Normalnie w lesie, ale w prawdziwym życiu, nie? Będę go próbował przyzwać.
Jak będzie 10 tysięcy, to ja pójdę z tobą.
O, i jeszcze Majki pójdzie w prawdziwym życiu i Niko, ty też pójdziesz z nami w prawdziwym życiu?
Ja nie idę, ja się boję.
<laughs> Niko się boi. Dobra, ej, on dzwoni.
<laughs> O.
Dzwoni, dzwoni, to także odbieramy. Od tego bus dzwoni, to bus. No to odbierzmy od tego autobusu, który ma nogi. Ten autobus nie ma kół. On jest mega dziwny, to jest nowy brainrot, więc zobaczmy. Uwaga, uwaga, podchodzę, odbieram. Chodźcie, wszyscy razem odbierzemy.
Jestem, jestem.
A może nie róbmy tego lepiej.
3. Podejdźcie blisko. 3, 2, 1, uwaga, ja klikam i pyk. Halo?
Jadę na Smilandię.
Ej, słyszeliście? Gada, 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 gada.
On tu jedzie, on powiedział, że on tutaj jedzie.
Podejdźcie tu bliżej, podejdźcie do mnie tu bliżej.
Idę.
Dobra, uwaga. Panie autobusie, czemu ty dzwonisz do nas o 3 w nocy, kiedy ludzie śpią?
Bo ja chcę przyjechać do was.
Autobusie, nie, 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 my nie chcemy autobusu, nie przyjeżdżaj po nas, nie, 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 my nie chcemy, nie?
Ale wy musicie jechać ze mną na podróż.
Nie chcemy, nie chcemy, nie chcemy.
Podróż ze mną, tak.
Ja nie chcę.
Podróż? Ale że mamy autobusem, ale... A, na taką wycieczkę pewnie... On chce nas zabrać na wycieczkę.
Na
Ja nie chcę na pewno.
Ja mam chorobę, ja mam chorobę lokomocyjną.
przejażdżkę. Jedziemy na przejażdżkę zaraz, ja już jadę.
Na przyjażdżkę? Nie, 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 my nie chcemy autobusu, my nie chcemy przyjażdżki, my mamy wakacje z Smilandii, do widzenia. Pyk.
Tak, rozłącz się szybko.
Dobra, rozłączyłem się, rozłączyłem się, okej. Rozłączyłem. Ej, słyszeliście, on chce nas zabrać na wycieczkę autobusem, ale który
Co to było?
O nie, ja nie chcę.
chodzi! On ma stopy, widzicie? On nie ma kół, on nie ma normalnie takich, wiecie jak to jest, nie?
Zaraz, <laughs> Majki panikuje.
Ej, zabrali.
Tylko nie to, tylko nie to! Ja nie chcę na wycieczkę, nie lubię
<laughs> Majki
Majki, ogarnij
wycieczek.
panikuje. Ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
się!
Słyszę jakieś trąbienie i słyszycie to?
Tak, słyszę.
Tak, tak, tak.
Zaraz, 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 zaraz.
To jakby stamtąd?
Słyszę trąbienie. Jedzie! Jedzie autobus normalnie, albo idzie! Patrzcie, on idzie stopami. Co tu się dzieje?
Gdzie on ma koła?
Jo, jaką ma twarz!
Chodźcie na przejażdżkę.
On chce nas zabrać na przejażdżkę, ale czekaj, nie wiedziesz tutaj, bo nie ma ulicy, słyszysz? Nie ma tu ulicy.
Ale ja mam ulicę.
Co, ulicę? Ej, zaraz, zaraz, co tu się pojawiła ulica? Co jest?
Ej!
Ej, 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 jak tu się pojawiła ulica?
Kiedy oni wylali asfalt?
Zaraz, zaraz, to ten autobus!
Jadę do was.
On zrobił ulicę! Patrzcie, on pojawił ulicę przed sobą. On ma jakieś moce ulicowe.
Nie, no nie wierzę!
Musimy ją zniszczyć.
Wow, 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 zniszczymy ją,
Szybko.
Chodźcie,
zniszczymy ją! A!
Rozwalamy, rozwalamy!
jedziemy.
O nie, ona jest ciężko się niszczy, bardzo ciężko. O nie, najgorzej.
Jaki twardy asfalt.
My jej nie rozwalimy na czas!
O nie, o nie, on tu już jedzie, on już tu jedzie.
Chodźcie do mnie.
O, dobra, weźmy coś ze skrzynek, może dajmy mu coś. Czekaj, może się odczepi, mamy tu znaki, mamy tu paliwo, mamy tu przystanek autobusowy, może dajmy mu to, postawmy.
Tak, tak, tak. O, mam do naprawiania kół.
I może on nie będzie...
Albo damy mu koła!
Tak, koła dajmy mu, tutaj mamy różne rzeczy. Patrz, dobra, okej, dajmy tu... Patrz, on jedzie, on jedzie, on jedzie.
O, o.
Postawmy tu z boku, masz tu koło jedno, tutaj jest przystanek autobusowy damy.
O, i patrzcie, tu ma stację, może mu naprawić. Albo dać koła.
Okej, przystanek autobusowy postawię, patrzcie tutaj, jeszcze do paliwa mu damy. Czekaj, może on chce zatankować, weź to zatankuj.
O, o, o! O!
Zapełnijcie to. Ej, czekaj na przystanku.
Ej, ej, dawaj, już, już, już!
Cześć. Dobra, szybko, szybko.
Wysiadaj to. Ja będę na przystanku siedział, patrzcie, <laughs> siedzę sobie na przystanku, o siema.
Chodź na przejażdżkę.
<laughs> Ej, czekam na autobus. Halo, kiedy będzie autobus?
Ej, nie, trzeba znak stop, znak stop, bo on się wtedy zatrzyma. Proszę, tu jest znak stop i budowa. O, teraz nie przejedzie.
<laughs> Znak stop, nie możesz jechać dalej. O, jaką ma twarz.
O, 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 o.
Ej, patrzcie, jakie ma nogi.
O.
Co jest? Ej, ten brainrot jest dziwny.
Ej, zatankujcie go, zatankujcie go!
Jaką twarz.
Weź SmileSlow, zatankuj go!
O nie. Ej, kto by chciał jechać takim autobusem?
Chodźcie na przejażdżkę.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, kto by chciał się przejechać takim autobusem, bo ja nie chcę. Ja nie chcę.
Wsiadajcie wszyscy teraz.
Co? Nie, nie chcemy.
To ty pierwszy, Niko, może. Ja nie chcę
Nie, ja nie.
Masz tu, masz tu, masz tu koła, damy ci koła za darmo, masz tu koła, masz tu koła.
na pewno.
Ale ja nie mam kół, ja mam nogi!
<gasps> O nie.
O, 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 o.
O!
O, dobra, może zatankujmy cię, czekaj, zatankujmy, mam tutaj, zatankuję ciebie. Chodź, mam tu, patrz, zatankuję ciebie.
Tak, tak, tak. Do pełna, do pełna możemy cię zatankować.
Okej, podchodzi, czekaj, tankuję cię, ale gdzie tu jest wlew?
Super paliwo.
Gdzie tu jest wlew?
Nie ma
Ej, nie ma...
On chyba nie ma.
wlewu!
Nie ma wlewu, nie ma wlewu, nie ma jak zatankować, on nie ma takiej dziury, w której się wlewa
O, o.
Ja nie chcę paliwa!
paliwo.
Co my teraz zrobimy?
Co to za nogi są? A! On tymi nogami chodzi.
Może damy mu zabawkę małą samochodu, proszę.
Jo.
I tu paliwo, o, o nie.
O.
Samochody głupie, autobusy dobre!
O nie!
O!
Jedzie! O, jedzie, jedzie! W nogi!
Wsiadajcie!
A! W prawo uciekać!
Brawo!
Uciekajcie, jedzie!
A, ja się boję go!
Na przejażdżkę!
<laughs> O nie! Szybko, szybko, szybko do domu, do domu, do domu, do domu!
Ja nie chcę przejażdżki.
Okej, tutaj dawajcie, tutaj on się nie zmieści.
Do mnie, do domku.
Nie zmieści się.
Tak, tak, tak.
Gdzie jest Gdzie jest Niko? O nie, najgorzej.
Gdzie wy biegniliście?
O nie, Niko!
O nie, po Niko może pojechać.
O!
Patrz, on próbuje wejść.
O, cześć, chodź na
Niko, uważaj!
Goni mnie!
przejażdżkę!
Goni mnie!
O nie, Niko! Chodź tu, chodź tu, szybko, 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 dobra.
Szybko!
Chodź tu, Niko, nie, tu!
Nie mogę trafić w drzwi!
Dawaj, uważaj, jest tu za tobą!
Wsiadajcie!
Jo, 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 dobra, zamykaj, zamykaj, zamykaj. Dajcie do góry.
Nie tu, o.
Dawajcie, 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 do góry, do góry, do góry, do góry.
Na górę, na górę, na górę, mam balkon szybko. I tu mam tajną tą.
Szybko, szybko, szybko na balkon. Tutaj, tutaj, tutaj i z balkonu, z balkonu, z balkonu, z balkonu.
Dobra.
Bierzemy to i nawalamy, nawalamy.
Szybko wsiadajcie!
Wszyscy razem strzelamy!
No
Nawalamy mocno, dawajcie! A masz do autobusu!
Na przejażdżkę!
O masz jeszcze!
Teraz!
Nawalamy, nawalamy, dostoję, dostoję, dostoję.
Uciekaj stąd!
Ale zaraz, zaraz, on jest kuloodporny!
Na przejażdżkę!
On jest kuloodporny, ej! A ma z elektryczności! O nie, najgorzej.
Au!
Dobra, odszedł,
Kończy mi się amunicja!
O, ucieka, ucieka!
odszedł, odszedł, dobra, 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 dobra. Czekajcie, czekajcie, odszedł, dobra. On idzie gdzieś tam, odjeżdża. Okej, on odjechał na lewo, dobra, odjechał na lewo. Dostał z naszej broni, ale nie wiadomo dokąd pojechał. On pewnie poszedł po kogoś innego, skręcił w prawo, dobra, on... Nie, w lewo, w lewo, w lewo, tam gdzieś zniknął, już go nie wiem.
O, o.
Ej, on mógł normalnie pojechać po kogoś innego.
Tak jest, a się przewróciłem.
Uważaj! <laughs> Ale się wywalił.
Majki, wstawaj!
Majki, wstawaj. Dobra, ej, ale on pojechał po kogoś innego.
Jestem.
O
O, ciekawe
O nie, po kogo?
nie.
kogo!
Ciekawe kogo, widzowie. Jakbyście go kiedyś widzieli, to napiszcie w komentarzu. Dobra, ej, słyszę, kolejny telefon dzwoni.
O, znowu.
Ostatni telefon. Ostatni to będzie jeleń.
On jest najstraszniejszy przecież.
Dzwoni.
O.
Najstraszniejszy, czyli jeleń z lasu, 99 nocy, patrzcie, jest w lesie i ma takie oczy, uwaga, odbieramy. 3, 2, 1, klikajcie łapeczki w górę i odbierzemy. I też pamiętajcie o moim sklepie, te fajne rzeczy, które czekają na was, nawet jest piłka i torba, nawet wraz z plecakiem. Uwaga, niedługo będzie nowy plecak, u mnie już coś jest fajnego. Niedługo też wrzucę na sklep jeszcze więcej, więc sprawdzajcie codziennie. A chciałbym wam pokazać moje koszulki właśnie. Jest zielona, niebieska, pomarańczowa, różowa. Napiszcie w komentarzu, jaki kolor byście wybrali, jestem ciekawy. Dobra, a teraz uwaga, jeleń dzwoni, no to podchodzimy. 3, chodźcie, razem odbieramy.
Dobra, dobra.
2, 1 i pyk. Halo? Halo?
Lubicie las?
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 Lubicie drzewa?
Ja nie lubię.
Las?
Ja mam uczulenie.
Ej, jakiś las. Nie, my nie chcemy do lasu. My nie chcemy do lasu, jesteś straszny!
A macie ognisko?
Nie, nic nie mamy, nie przychodź. Do widzenia. Bum.
O, nie ma.
Rozłączyłem się. Jeleń zaraz może do nas przyjść. Rozłączyłem się, ale słuchajcie, musimy zrobić jak najszybciej ognisko. Jeleń boi się ogniska. Szybko, szybko, dawajcie, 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 robimy ognisko.
Ja się trochę boję, ale dobra, robimy
Dobra, dobra.
Ognisko, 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 bierzemy ognisko i rozpalamy ognisko.
ognisko.
Największe ognisko tutaj robimy, żeby jeleń się bał podejść.
Tak jest.
Okej, jedno, drugie, trzecie, czwarte. Musimy zrobić największe ognisko, żeby jeleń do nas nie podszedł. Tutaj robimy takie duże.
Tak, trzeba tutaj, o. I takie, żeby mu się wydawało, bam.
Okej, gdzieś teraz? Tak, drzewo dajcie, drzewo dajcie dookoła, dobra. Okej, jest, mamy duże ognisko, zobaczcie, jakie wielkie ognisko jest.
Bam, bam, bam.
Żeby on tylko do nas to po prostu nie przyszedł, nie? Dobra, uwaga, słyszę jakieś szelesty.
O, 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 on tu...
On idzie chyba z tego lasu.
O, on tam jest.
Albo nie wiadomo z jakiego, albo z tamtego.
Z lasu?
Tam wchodzi! Tam jest, on stoi, normalnie idzie!
Idzie! Jakie ma rogi! To jest jeleń z lasu. Dobra, dobra.
Jaką on ma buzię wielką!
Stójcie tu, stójcie tutaj, stójcie tu wszyscy. Do środka, do środka, do środka, za ogniskiem, za ognisko, za ognisko, dobra, no, no.
Za ogniskiem!
A tutaj stoimy, tu stoimy. On nie Wow, zrobiło się ciemno!
Może ja dorzucę do tego ogniska?
Ej, jest jeszcze ciemniej. Dobra, on podchodzi, idzie jeleń, idzie jeleń, zobaczcie.
Jest coraz bliżej.
Ale on się boi ogniska. <laughs> Aż normalnie w szoku jestem, oczy mi wywaliło. Ej, zobaczcie, oczy mi wywaliło, widzicie?
Widzę, widzę właśnie, jakie masz śmieszne.
Aż jestem w szoku, w szoku jestem. Dobra, ale mamy latarkę, tak, ty masz latarkę? Ja wezmę latarkę.
Tak.
Dobra, i teraz możemy tymi latarkami go przegonić. On tu jest, patrzcie, jakie ma wielkie oczy, jaką ma buź.
To jest dobry pomysł.
Dobra, włączamy latarki, wszyscy latarki. 3, 2, 1, włączamy. 3, 2, 1, włączamy! Pum! Latarki włączone, zobaczcie. I teraz latarkami podchodzimy, podchodzimy, świecimy latarkami.
Tak, wystraszmy go, on się tego boi.
Tak, tak, mocno latarkami, w twarz mu świeć, w twarz, mocno, mocno świeć mu. Dobra, jest,
O, wpadł.
Świecę!
jest, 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 jest.
Świecę!
Boi, patrz, wskoczył do dziury, ucieka, ucieka!
A masz, a masz!
Latarkami w twarz mu, w twarz mu!
A masz, a masz!
A masz ze światła, a masz z latarki. Dobra, ucieka, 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 boi się.
Żeby oślep! Wow, ucieka,
Tak, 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 ucieka,
Jest.
ucieka!
dawajcie, łapać go latarkami, świecić!
Uciekaj ty!
Do lasu z tobą z powrotem, ty jeleniu straszny, do lasu z tobą! Dobra, ucieka, ucieka, ucieka do
Dawaj go!
Ej, to działa, to działa!
lasu. Jest, uciekł! Schował się tam w drzewach. Dobra, przegoniliśmy go.
Juhu!
Uhu, uratowało, daliśmy radę, uratowaliśmy.
Tak jest!
Udało się!
Smilandia została uratowana przez 3 nowe potwory. Daliśmy radę, troszeczkę tutaj mieliśmy pole, ale jest tutaj ładnie, sprzątniemy to i daliśmy radę. Jest, udało się, udało się, uhu, uhu, udało się.
Mamy to!
Mamy dzień, uratowaliśmy Smilandię, a wy widzowie wpadajcie, sprawdzajcie mój sklep. O, tutaj wam pokazuję, jest mój sklep. Możecie sobie teraz kliknąć, o tutaj dosłownie na moim przeciwku palcu jest sklep. Kliknijcie, wejdźcie, sprawdźcie, mamy fajne rzeczy, czapki, koszulki i uwaga, patrzcie, tu jest nowy plecak, nowe rzeczy już wchodzą na sklep smileslow.pl.